Siemacie, z tej strony Bassdriver, a to jest samochód, który powstał minimum piętnaście lat za późno i też jakieś dziesięć za długo go produkowano. Jedna z najpiękniejszych nazw rzek w Polsce. Skrwa mać.
Na wstępie chciałbym przeprosić Muzeum Motoryzacji i Techniki w Kobyłce, z którym miałem już dawno ugadać się na test takiego właśnie wynalazku, ale okazało się, że w tym przypadku mogę ogarnąć dwa tematy naraz, więc stanęło na tym właśnie egzemplarzu. Zresztą drugi, kręcony byle jaki po ciemku, zobaczycie już niedługo, ale przejdźmy do meritum. Gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku odłączono wreszcie aparaturę podtrzymującą funkcje życiowe dużego Fiata przez ostatnie osiem lat produkowanego pod marką F S O, z rynku zniknęło też jedyne krajowe kombi. Pomysły, by stworzyć Poloneza w praktyczniejszej wersji, pojawiały się już w latach osiemdziesiątych, ale wszystko oczywiście rozbijało się o kasę. Częściowym obejściem problemu była zaoferowana w latach dziewięćdziesiątych akcesoryjna pokrywa bagażnika przerabiająca Karo na kombi. Niestety nie znalazłem całkowicie potwierdzonej informacji, kto to produkował. Gdzieniegdzie piszą, że O B R S O, na pewno były też wyroby rzemieślnicze. Tak czy siusiak, była to rzeźba. Na targach poznańskich w dziewięćdziesiątym czwartym roku pokazano dwa prototypy Poldka kombi z dwoma różnymi typami tylnych drzwi. Od seryjnego Karo i z nowym typem z pionowymi słupkami z tyłu, ale te drugie odpadły oczywiście ze względu na koszty. W końcu w dziewięćdziesiątym ósmym roku zaprezentowano kombiaka skleconego na bazie A T Plusa. Obcięto dach nad drzwiami i górną część tyłu do wysokości tylnych świateł, do tego dosztukowano laminatową nakładkę usztywnioną metalowymi kształtownikami, czy jak to się tam nazywa. Doskonała robota po taniości, zrobione, idziemy na jednego. Do sprzedaży wynalazek ten wszedł wiosną dziewięćdziesiątego dziewiątego i produkowano go prawie równo przez trzy lata, do kwietnia dwa tysiące drugiego. Oczywiście wtedy już Poldon był przedpotopowym gniotem opartym o wielokrotnie reanimowaną mechanikę z lat sześćdziesiątych, ale to już zupełnie osobna opowieść.
No dobra, najpierw oceńmy, oczywiście na podstawie moich jedynie słusznych poglądów i upodobań, czy jest to ładny samochód, czy nie za bardzo. Otóż wbrew temu, co może się niektórym wydawać, nie uważam, by Poldon wyglądał jakoś szczególnie źle. Oczywiście najładniejszą wersją, w zasadzie najładniejszą generacją lub też iteracją Polda była pierwsza, czyli Borewicz. Im wcześniejszy, tym ładniejszy tak naprawdę. Natomiast późniejsze różnie z tym bywało. Niektórych zapewne zniesmaczy fakt, że uważam Plusa za ładniejszego od e, wcześniejszego Karo. Generalnie Karo jest dla mnie najpaskudniejszą odmianą Polda, Plus jest e, z pewnymi wyjątkami krokiem no naprzód. No ale tutaj mówimy o kombiaku, które wychodziło tylko w plusie, nie licząc prototypów. A on, powiem tak, ja jestem generalnie fanem kombi, więc nie jestem do końca obiektywny w tym temacie, ale i tak coś tutaj nie do końca pykło. Przede wszystkim niezbyt zgrabnie wyszedł ten tył. Oczywiście jak najbardziej doceniam pionowość, chociażby taką, jaka występowała w starych Wolwiaczach w kombiu, które są najwyższą formą motoryzacji, jaka może istnieć, ale to nie za bardzo się zgrywa. Oczywiście można tutaj powiedzieć, że to jest jakieś nawiązanie do Tempry kombi, którą Jezus Maria jak bardzo bym testował, ale i tak no nie jest to najzgrabniejsze. Oczywiście wiadomo, że chodziło o zaoszczędzenie, zmniejszenie kosztów, zostawili drzwi z zwykłego Karo i Atu i po prostu dorzucili tę szybę tak, żeby pasowała tutaj do tych drzwi, a tutaj do nowego tyłu. No ale generalnie powiedzmy, że dramatu nie ma, ale zachwytów też nie. To, co na pewno jest na minus w plusach w stosunku do zwykłej karówki, to są klamki. Ja nie wiem, co oni myśleli, projektując te klamki, ale one są, no, dość szpetne. No i tutaj zresztą widać, jak bardzo oszczędzano, żeby troszkę wizualnie unowocześnić e, Karo, a potem Plusa w stosunku do wcześniejszych modeli. Słupki drzwi były tak samo, można powiedzieć, chromowane fabrycznie e, jak w starszych Polonezach z lat osiemdziesiątych. No ale potem po prostu pociągnięto to jakąś, jakimś czarnym sprayem, czy, czy, czy nie wiem, co to było. I tak zostawiony, i potem to obłazi i wygląda o właśnie w ten sposób, czyli e, po polsku. No ale takie były realia, powiedzmy lat dziewięćdziesiątych, musiało być tanio albo w ogóle. Wróćmy jednak do kombi jako takiego, a ono powstało przez odcięcie dachu i tutaj aż do tylnych słupków, do słupków C i nałożenie takiej, można powiedzieć, nakładki z tworzywa. I no to też widać, to było zrobione po taniości. Tutaj oczywiście jest łączenie tego tworzywa z blachą. Podejrzewam, że tutaj na tej wysokości to lubi mocno gnić. No i jeszcze dodatkowo niestety rzutuje to mocno na sztywność nadwozia tego samochodu. W tej sztywności niestety nie pomógł fakt, że szyby były klejone, a nie wciskane na uszczelki jak wcześniej. O, tutaj widać, jak ten plastik pięknie wytrzymuje próbę czasu. Są też relingi, ale jako że to jest tworzywo, no to nośność maksymalna czterdzieści pięć kilo. Ech, nie wiem, czy nawet tyle bym tutaj chciał ładować. Oczywiście widać, że nie jest to w stu procentach oryginał, bo są chociażby te alusy, które zresztą według mnie pasują tutaj dość średnio. Co tak wyje? Czy to jest jakaś linia kolejowa, czy coś? Chyba tak. Eee, Piętnastki to jest, no można powiedzieć, taki rozsądny rozmiar. Tutaj nie do końca siedzą, ale to już ma podobać się właścicielowi nimi. No i oczywiście jakość lakierowania, jak to mawia ten mój pseudosyn, który się mnie wyparł oficjalnie. Zaraz F S O, czy tam zaraz Polska. No ale co mogę powiedzieć więcej? Polonez. Oczywiście jest to wspaniały wyrób krajowego przemysłu motoryzacyjnego, więc ruda tańczy jak szalona. Zresztą te drzwi były już remontowane i to z tego co wiem w A S O D U F S O były robione i są, proszę bardzo, jakie piękne dzięki temu. Wspaniałość. G S I to jakiś sportowy Opel czy coś. D E A, Drug Enforcement Agency, czyli Agencja Wmuszania Narkotyków. No i tak, chyba trzeba brać dużo narkotyków, żeby kochać Polonezy. No dobra, zajrzyjmy tedy do środeczka. Klamki nie są piękne, ale są dość wygodne. A czy wygodnie jest w środku? No to zaraz Wam opowiem. Wewnątrz jest przaśnie, że tak powiem, ale też uważam tę deskę za lepszą od tej, która była w Karo bez plusa. Powiem tak, jeżeli chodzi o mój ranking desek rozdzielczych w Poldach, to jest tak. Najfajniejsze były w Borewiczach, oczywiście z tymi zegarami, e, projektu Zbigniewa Watsona, one wyglądały fantastycznie. Natomiast później w Karo szerokim e, weszły te takie nowocześniejsze, które wyglądały tak sobie. Tutaj nie wiem, czy to są takie same jak w Karo szerokim, ale ogólnie wyglądają troszkę lepiej niż w nim. Może ze względu na kształt deski, z którą po prostu komponują się lepiej.
Dobra, potrzeba tu drobnego sprostowania, gdyż z uwagi na dzień trwający dwadzieścia minut i czekający na skręcenie drugi wynalazek, robiłem wszystko na chybcika, nie zastanawiając się po kwadransie nad każdym zdaniem jak zazwyczaj. Oczywiście część zegarów, konkretnie prędkościomierz i obrotomierz, są takie same jak w szerokim Karo. Wskaźniki po bokach pochodzą już z D U i kształtem nijak nie pasują do reszty, po prostu wzięli co było na magazynie i hopsa. Jest tanio? Jest tanio. Jest dobrze? Jest tanio. Ale jak już wspomniałem, całość lepiej komponuje się z nową deską, a do niej przejdziemy za chwilę.
A produkowane były w zakładach Mera Błonie. Mera Błonie, tam chodzą słonie, czy, czy coś, przepraszam. Kierownica jest, można powiedzieć, wzięta z Nexii, chociaż właściciel mi powiedział, że z Nexią tak naprawdę ma wspólny tylko ogólny kształt, no i może ten środkowy element. Pasuje do tej deski lepiej niż tradycyjna poldowska. Dużym, największym chyba plusem w stosunku do nie plusa jest konsola środkowa. O ile we wcześniejszych Poldach i w Borewiczach, i w Akwariach, i potem w Karo były no takie, można powiedzieć, zbudowane z klocków tutaj wciskanych w dziurę, to tu już jest pewna spójność. Ten panel nawiewów jest wzięty żywcem z Daewoo Espero i no, jest zwykłym panelem nawiewów. Tutaj zresztą można było mieć klimę. Podobno istnieją Polonezy Caro z klimatyzacją, znaczy w sensie Caro Plusy. I wygląda to po prostu zwyczajnie, normalnie, jest łatwe w obsłudze, jest przyzwoicie zmontowane, tak więc tutaj zero czepialstwa. No, trochę słabsze są te przyciski, ale one też, no powiedzmy, są nieco bardziej spójne niż we wcześniejszych Poldach. Tak więc ta deska nie jest najgorsza. Oczywiście pod tą, w zasadzie nie pod, tylko na dole tej konsoli środkowej mamy charakterystycznie umieszczoną dźwignię zmiany biegów. Pamiętam, że jak byłem dzieckiem, bardzo fascynowało mnie to, jak w Poldach ta dźwignia sterczała stąd. Tu z kolei mogły być przyciski od elektrycznego otwierania przednich szyb, ale tu ich nie ma, ponieważ mamy tutaj Korbotronik. Tutaj mamy ciekawostkę, bo te światła są automatyczne. Tutaj mamy wyłączone, pozycyjne i światła mijania. I co ciekawe, można je tak zostawić i po prostu włączają się automatycznie przy odpalaniu samochodu. Nowoczesność w domu i zagrodzie. Tu z kolei y, mamy tylną wycieraczkę ze spryskiwaczem i oczywiście zaślepki od opcji, które mogły tutaj być, ale w większości Poldów ich rzecz jasna nie było. Materiałowo oczywiście jest biednie, no bo wiadomo, jest to Poldolot. To tworzywo tutaj na górze nie jest najgorsze. To tworzywo tutaj też nie jest najgorsze. Najsłabsze są tutaj właśnie na tej konsoli po bokach. No, mm, obudowa kolumny kierownicy to jest smutek, ale generalnie naprawdę nie ma tutaj dramatu. To jest naprawdę dużo lepsza jakość wykonania niż w Caro Minus, tudzież Caro bez plusa. Dużym plusem, ale to było normalne akurat w Poldkach, są te boczki tapicerowane, czyli coś, co teraz wcale nie jest taką oczywistością. Ogólnie powiem tak, nie czuję obrzydzenia siedząc tutaj. No i jeszcze praktyczność, która jest dla mnie dosyć istotna, jest taka sobie. Tutaj mamy popiółkę, która może służyć jako schowek na moniaki. Oczywiście żadnych cup holderów tutaj nie ma. Jest średniej wielkości, no powiedzmy taki sobie e, schoweczek w desce. Są w miarę akceptowalne, ale też bez rewelacji. Kieszenie w drzwiach, no i tyle. Ale jak już powiedziałem, nie jest tak źle, jak myślałem, że będzie. Czy za kierownicą Plusa siedzi się jakkolwiek inaczej niż w Caro bez Plusa, którym jeździłem parę lat temu?
I tak, i nie. Fotele są trochę lepsze, wydaje mi się. Mogę się mylić. To było cztery lata temu, ponad cztery lata temu, więc wspomnienia trochę się zacierają. Natomiast no, nie mogę powiedzieć, żeby to było mistrzostwo świata. Siedzisko jest trochę za krótkie. Oparcie kończy się troszeczkę jakby w dziwnym miejscu, jakby chciało mi się wbijać w łopatki swoją górną krawędzią, ale wydaje mi się, że są rzeczywiście troszkę lepsze e, niż te, które zastąpiły te oryginalne kanapowate, fotelowate z Borewiczów i późniejszych. Tamte z kolei były bardzo wygodne, ale nie za bardzo nadawały się na dłuższe trasy, bo były ukształtowane absolutnie antyanatomicznie. Natomiast pozycja za kierownicą to oczywiście jest całkowita patologia. Typowo i dla wszystkich pochodnych starych modeli Fiata tylnonapędowych z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Mamy tutaj pozycję na szympansa, czyli krótkie nogi, długie ręce. Do tego pedały są tak blisko siebie, że w butach już takich bardziej dostosowanych do prawie już zimowej aury zahaczam nimi niemalże o siebie. Na szczęście podpórka pod lewą stopę jest i jest dosyć wygodna. Siedzi się dość wysoko poza tym, miejsca nad głową nie zostaje zbyt dużo, a fotela nie da się niżej opuścić. On nie jest regulowany w dół i w górę, jedynie przód i tył. Kierownica jest mocno pochylona, niemalże jak w ciężarówce. Da się ją, co prawda, regulować w dół i w górę, ale jeżeli przesuniemy ją w dół, no to mam ją niemalże na kolanach. Zresztą strasznie ciężko chodzi. Generalnie nie mogę powiedzieć, żeby siedziało się tutaj zbyt dobrze, no ale Polonez. Z tyłu paradoksalnie jest więcej miejsca niż z przodu. Co prawda dostęp jest średni, bo te drzwi otwierają się niezbyt szeroko, ale za to mamy tutaj bardzo dużo miejsca nad głową. Jest to zasługa właśnie tej, można powiedzieć, nadbudówki, która jest po prostu wyższa. Ten dach yy, i co za tym idzie, podsufitka idzie wyżej yy, niż w zwykłym Karo czy Atu. Yy, natomiast na nogi jest wystarczająco dużo miejsca. Wiadomo, że pasażer po środku będzie miał trochę mniej wygodnie, bo jest tunel na wał napędowy, ale generalnie nie siedzi się tutaj źle. Kanapa też nie jest jakaś szczególnie niewygodna. Trudno się zatem dziwić, że Poldki były tak popularne jako taksówki. No, oczywiście abstrahując od tego, że po prostu były tanie, dostępne, łatwo serwisowalne i tak dalej. Natomiast da się tutaj jechać, dramatu absolutnie nie ma.
Jako że jest to, wiadomo, kombi, no to najważniejszym jego elementem jest kuferro. A to chyba nie jest nawet najgorsze. Jest co prawda dość niskie do wysokości rolety, ale po to jest kombi i po to jest ta przestrzeń tutaj, żeby roletę sobie zwinąć. O, taka szmatowata jest, ale trudno. No i ukazuje nam się naprawdę nieźle wyglądająca przestrzeń bagażowa. Przede wszystkim jest ona szeroka, nie ma tutaj tych idiotycznie zabudowanych boków, więc bas powinien wejść. Zresztą testowałem już podczas festiwalu pojazdów nieznanych, nieudanych i zapomnianych. Bagaj jednego Polda, zresztą też nie polakierowanego, ale on tutaj miał skrzynkę z narzędziami zamontowaną na stałe, więc musiałem kombinować. Tu zaś będzie można sprawdzić to prawidłowo. Proszę bardzo, mamy zatem nasz kraciasty, usztywniany piankowy pokrowiec. A, no dobra. Tutaj otwór załadunkowy okazuje się troszeczkę wąskawy, ale i tak mieści się bez większych problemów. Sztywny futerał mógłby już tutaj nie wejść, ale jeżeli chodzi o tego typu pokrowiec, czy zwykły, miękki, szmaciany, bez najmniejszych problemów można wozić nawet kilka basów, a tutaj zmieści się jeszcze no jakaś nieduża paczka typu e, dwie dziesiątki, jakaś główka, nawet cztery dziesiątki by weszły, tylko że troszeczkę byłyby wyższe. A jeżeli komuś jeszcze mało, to tutaj o, za pomocą takich samych dzyndzli, jakimi blokuje się i odblokowuje drzwi, można zwolnić blokadę oparcia, które jest asymetrycznie dzielone, więc praktyczność kufra jest zupełnie niezła. Ale skoro już tutaj patrzymy, spójrzcie, jak chałupniczo wręcz zamontowane są tutaj pasy. No ale, no cóż, no co ja mogę powiedzieć? Prawdaż? Polonez. A na klapie mamy jeszcze oznaczenie jeden sześć M P I i zaraz sobie je rozszyfrujemy.
Otóż to, skrót M P I oznacza Multipoint Injection, czyli wtrysk wielopunktowy. Coś, co już od dawna było standardem w reszcie względnie cywilizowanego świata, trafiło do Polda pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Równocześnie w plusach oferowano też wersję z monowtryskiem oraz słynne jeden cztery produkcji Rovera, ale do kombi ładowano tylko jeden sześć M P I, czyli mozolnie zmodernizowane z dużą pomocą Koreańczyków antyczne O H V z trzema łożyskami wału. Czyli niby lepiej, ale nadal bieda, wielki smutek i halucynacje z niedożywienia. Inna rzecz, że między innymi dzięki wprowadzeniu hydraulicznych popychaczy poprawiono trwałość i niezawodność. Znane są egzemplarze, które przekroczyły czterysta tysięcy nalotu. W tej wersji silnik wypluwał osiemdziesiąt cztery konie i generował sto trzydzieści niutonometrów momentu obrotowego, ale wciąż pracował jak młockarnia, a w mieście kotłował sporo ponad dychę. Na szczęście bezproblemowo wciągał gazior, jednak tutaj go nie ma. A Poldon i to kombi bez gazu to jakaś abominacja.
W zasadzie moglibyśmy już odpalić i ruszyć, ale najpierw przyjrzyjmy się miejscu, spod którego ruszamy. Otóż to, mili moi, jest skansen, nie mylić z moim dawnym, cudownym, kochanym Volvem dziewięćset czterdzieści, a konkretnie Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu. Nie miałem co prawda okazji pozwiedzać tego miejsca, acz wygląda całkiem przyjemnie. No ale nie przyjechaliśmy po to, żeby zwiedzać skanseny, tylko żeby przejechać się Poldem, a zaraz zobaczycie, dlaczego dobrze zacząć właśnie stąd. No dobra, to palim i jadziemy. Zjechałem tu w dół z tego, z tego parkingu na górze specjalnie, nie tylko po to, żeby pokazać wam ten skansen, ale dlatego, że tutaj jest taka dosyć okropna droga z wieloma dziurami, pofałdowana. No i tutaj można sprawdzić trochę to zawieszenie i ono jest zaskakująco komfortowe. Ten samochód bardziej buja niż trzęsie, ale też czuć, jak bardzo mało sztywna jest ta buda. Ona się strasznie telepie i tak jak w Escorcie Cabrio cała.
Chodzi.
Na zakrętach oczywiście ten samochód mocno się kładzie, tak więc nie jest to sprzęt do pokonywania dynamicznie wiraży. Natomiast no, skoro już jesteśmy przy tym, jak zachowuje się w zakrętach, to można od razu przejść do zwrotności. No i tak jak z poprzednimi moimi doświadczeniami w jeździe Polonezem, no nie jest ona zachwycająca. Znaczy ona nie jest dramatycznie zła, ale po tylnonapędówce spodziewalibyśmy się czegoś troszeczkę lepszego. Oczywiście ten promień zawracania można by było pewnie zacieśnić za pomocą prawego pedału, szczególnie na mokrej, śliskiej lub luźnej nawierzchni, ale po pierwsze trochę szkoda męczyć sędziwego grata, a po drugie Poldek ma raczej podsterowną charakterystykę mimo tylnego napędu. No i jeszcze oczywiście precyzja prowadzenia, która tutaj po prostu nie występuje. Ten samochód myszkuje po drodze, szczególnie przy nieco wyższych prędkościach, a wyższą prędkością jest tutaj już powiedzmy około osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Trzeba niemalże walczyć o utrzymanie się w torze jazdy. Na szczęście w manewrowaniu pomaga po pierwsze wspomaganie, bo ten samochód ma wspomaganie, a po drugie bardzo dobra widoczność we wszystkich kierunkach. Natomiast jak już mówiłem, komfort jazdy jest tutaj zupełnie niezły, a w zasadzie byłby, gdyby nie ta dramatycznie zła pozycja za kierownicą, taka trochę, można powiedzieć, ciężarówkowa.
Do tego jest po prostu głośno. Ten samochód naprawdę jest słabo wyciszony. Hamulce są bardzo takie sobie. Dźwignia zmiany biegów nie chodzi najgorzej. Chodzi też trochę lepiej niż się spodziewałem, ale no ma pewien luz. Acz nie jest tutaj dramatycznie. Dynamika nie zachwyca. Ten silnik nie lubi być mocno ciśnięty, chociaż zdecydowanie woli wyższe obroty, ale to jest chyba stały punkt programu, jeśli chodzi o te klunkry z trzema podporami wału. O, właśnie, znowu zahaczyłem przy hamowaniu o gaz. No, to rozmieszczenie pedałów po prostu jest straszne. Ale ogólnie rzecz biorąc, gdyby nie pozycja za kierownicą i to rozmieszczenie pedałów, to Poldem nie jeździłoby się wcale tak źle. Nadal nie jestem fanem Poldka i nie będę nim nigdy, ale muszę przyznać, że w tej ostatniej iteracji właśnie jako kombiak z dużym, praktycznym bagażnikiem to nie jest taki najgorszy samochód. Ale nie, nie chciałbym takiego. Tak, my graciarze lubimy samochody, które jeżdżą dziwnie, lubimy ich wady, ale wady Poldka to jest jednak coś, co wykracza troszeczkę poza moją tolerancję. Ale jak już powiedziałem, on wcale nie jest aż taki zły.
I to tyle w temacie Poloneza Kombi. Jak już mówiłem, była to wersja, która pojawiła się o wiele za późno. Do tego z uwagi na konieczność cięcia kosztów była niezbyt dopracowana. Przykładem jest choćby żenująca sztywność nadwozia. I choć w sumie był to najsensowniejszy Poldolot, przynajmniej pod względem praktyczności, kupowanie go w momencie, gdy wszedł na rynek, w zasadzie mijało się już z celem. Do wyboru była choćby kosztująca niewiele więcej Felicja Kombi. Okej, ona też gniła i tak samo jak Polonez miała w podstawie silnik O H V, którego genealogia rozpoczyna się gdzieś we wczesnym Triasie, ale była ogólnie znacznie nowocześniejszym, lepiej zmontowanym i ogólnie przyjemniejszym sprzętem. Wiem, bo testowałem hatchbacka i był po prostu w porządku. A propos, jeśli ktoś ma Formana albo jeszcze lepiej którąś z tylnosilnikowych Skód i byłby skłonny udostępnić się do teściora, to ten, no, wiecie gdzie mnie szukać. Wiecie też, gdzie szukać mojego fanpage'a, grupy dyskusyjnej i Insta, no i oczywiście portalu petrolhead kropka p l. Dzięki ogromne i do najbliższego.